Dzień dobry, witam w nowym odcinku <laughs> Wielki Powrót Mistrza Jody i Blair Witch. Mamy tą misję, w której w sumie kręcimy się w kółko, a nie, jednak on coś znalazł. Pokaż, co masz.
A candy wrapper?
Papierek po cukierku.
Really? Come on, Bullet, you can do better than that.
No, pokaż mi to.
Go on, see if you can find something else.
Aha. Szukaj, szukaj.
Attaboy, go get it.
No dobra, lecimy za nim. Coś było słychać, a nie wiem, co to jest. Znów te krzakory i zaś się zgubię i tyle będzie z tego odcinka. No co? Co masz? No pokaż. O, kaseta.
There you go, buddy. Let's see.
Po kruszkach chleba. To jest... A nie no, bo to jest to, co już wiedzieliśmy.
Wait, is that... It's Peter.
No dobra.
Ellis to base. Peter didn't run away. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it.
What? How do you... Wait, a tape? In the middle of the forest? Ellis, are you serious?
Naprawdę.
Yeah, th those tapes, they, they make things appear, but you, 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 there's no time landing. We have to find the kid. He's in serious danger.
Ellis, even... Even if that's true, I, I can't let you go alone.
Mam psa.
We don't have much choice. Look, I won't do anything stupid. I'm just gonna find him and wait for you to catch up.
No, ty się sam zgubisz.
Over and out.
No, Ellis, wait! God damn it!
Ej, Bullet, czemu ty tak siedzisz?
He was shot in those trenches I saw earlier. Come on, Bullet.
Dobra, lecimy do tych okopów.
Let's check him out.
One były chyba tu i się tam szło. <laughs> W lewo chyba. Albo prosto. Eee, a tu, dobra, tu pójdziemy. O, chyba nie tu. Pojebało mi się. Jeszcze raz.
Heel!
Chodź, nie gadaj. To będzie w lewo. Z tego co pamiętam. Nie wiem, ja się nigdy w lasach połapać nie mogę, a tu takie wyzwanie mi dali.
Bullet!
Najwyżej pójdziemy koło auta, bo to to wiem na pewno. Się zmęczył już chłop. Nie no, włącz.
Tu? Nie. Dobra, idziemy koło auta. A, tu! <laughs> Jaki ze mnie łeb. Jak sklep. Teraz y,
The video was shot around here somewhere.
kamera. Oglądaj kasety. Będzie gdzieś tu. Hmm. Kurwa, nie to. I co? I, i będzie tu coś? Nie no, noktowizor mi nic nie daje. No bo wtedy mieliśmy coś takiego, że jakby to było na podłodze. Jest! Dobra.
There it is.
Piłka.
Heel!
Piłka w siatce.
Come on, boy. Peter's in danger, and we're the only ones who can help. Good boy. Now show me.
Show me, show me. Dobra, biegnij. Dawaj, dawaj. Mamy mało czasu.
Go get it, Bullet.
Nie, niepokoi mnie ten dźwięk, który mam cały czas w prawej słuchawce. No i co dalej? Co ty odkurwiasz? Lecisz, chłopie, lecisz.
You sure this is the right way, buddy?
No ale na chuj ty tak zawracasz?
Are we walking in circles, Bullet?
No cały czas krążymy w kółko. Już w, w ostatnim odcinku krążyliśmy w kółko. Jak debil, jak, jak debile. Dobra.
Bullet!
Co to kurwa miało być?
Where are you, buddy?
What the fuck?
Bullet! Come on, boy. Don't make me chase you. Come here, boy. Bullet, where are you?
Gdzie on jest?
Bullet! Heel! Heel! Come here, boy.
Dobra, mamy go. A, bo my tu byliśmy, to będzie to... Kurwa mać! Gdzie to jest, gówno jebane? Tu gdzieś. Gdzie to jest? Aha, bo musimy patrzeć na niego.
What was that thing?
Zwracaj uwagę na zachowanie. No dobra, to było w ostatnim odcinku. No i co dalej?
Tu coś mamy. Co to jest? Kaseta. Zagrożenia. Mhm. Czyli musimy mieć światło, żeby przeżyć. Gdzie ty jesteś teraz? Dobra, no. No prowadź, prowadź. Kurwa, znowu to gówno. No pokazuję tam. Dobra. To się przemieszcza. Git. Wszystko jo. Pięknie. Udało mi się. A tu jest to chyba drzewo, co spadło. Więc... A nie. To jest... Co to jest? Wagon. No i to drzewo, co spadło. To jest na to rada. Zrobimy tak. Eee, nie, to było tu. Nie, to nie to. To będzie tu. O, proszę, o to mi chodziło. I teraz możemy wejść? Czy nie? Nie, dobra. W ogóle
Come here, boy.
teraz za latarę weźmiemy. No i co w związku z tym?
Oh, hell. Maybe we can... Oh, God damn it. We were so close.
No i co teraz zrobimy?
Base to Ellis, I repeat. Base to Ellis.
No.
Go ahead.
Uh, the white tree you were telling us about. I, I found it. It's really here.
Yeah. Why wouldn't it be? Anyway, I I'm nearby, so just wait for me there, okay?
Białe drzewo?
Yeah. Just don't take too long.
Well, it's not like we have much choice. Let's go back, Bullet.
To idziemy, a białe drzewo nie wiem, które to było w końcu.
Bullet!
Czy to było to takie z... przy tym jakby zejściu, czy, in... czy tamto pierwsze? Czy to będzie to białe drzewo, czy to nie będzie to? Bo nie mam pewności.
Chyba nie. A, dobra, jest tu.
Ellis to base. Uh, Lanning, where, where are you?
To jest to.
Still under the tree.
Co jest?
So am I.
What? Are we talking about the same tree? White, leafless, uh, black vines all over?
No tak.
Yeah, that, that's the one.
Well, this doesn't make sense. All of this. It's just ridiculous. God damn it, Ellis. It was a mistake letting you come here. You wanted to redeem yourself. I get it. And I wanted to help, but th- this is too much for you. You're not thinking straight.
Hey, don't talk to me like I'm crazy!
Well, what do you want me to say, Ellis? That it's all fine and dandy? Because I sure as hell tried that, and it didn't work.
What the fuck?
Screw you, Emmett. I don't need your help. No, it's you who needs me. Now, I'm the only person in this goddamn forest who is even remotely close to finding that kid.
Może to my jesteśmy pierdolnięci po prostu.
Emmett. You there? Emmett. God damn it.
No i co teraz?
Something wrong, buddy?
Coś jest. No i to gówno. Trzeba skupić. Ej, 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 nie bijcie mnie. Dobra. Wiadomość przyszła. Gdzie jest telefon?
A message. But there's no reception.
Wiadomości. Bycie w ruchu jest lepsze niż pozostawienie w miejscu.
I think I'm getting used to things not making any damn sense.
Jest to o dziewięćdziesiąt dziewięć procent bardziej prawdopodobne, że ci, którzy się nie poruszają, zginą. Lepiej zacznij iść. Yy. No, dobra, ale gdzie mam iść?
Come here, boy.
Chujowa sytuacja. Pójdziemy tu.
Wait here, buddy. Is that a bunker?
No to wygląda.
Guess we're not gonna find out.
Mm. Dupa. A czy ja mogę do tego numeru odpisać? Nie, nie mogę.
Chodź tu.
Bullet, search!
Szukaj. No i co wykminisz?
<sighs> Nothing there, huh?
Hmm. Dobra, pójdziemy jeszcze raz tutaj do tego auta. Albo tu.
Heel! Wait, isn't that...
Ej, what?
It's Lanning's car. But how? It, it was a complete wreck just a moment ago.
Tu coś jest. No weź tą kartkę.
Come in, Emmett. I know you're there. I just found your car. Come on, Emmett, talk to me. <sighs> Ah, fuck.
Weź tą kartkę.
The light.
Kan trzy, powiedz światło. Kanał trzeci. No.
<sighs> Locked, of course.
Dobra, a kanał. Weź to.
Uh, the light?
Światło.
Turn on the lights.
Włącz światło.
What?
The headlights, turn them on.
Why? Who is this? Hello? <sighs> Yeah, why the hell not?
No ale zamknięte jest. Więc jak je włączyć? Aha, ten.
Hey, who?
Aha, dobra.
Where'd you find him? Ugh, like it matters. No, good job, buddy.
Dobra, włączymy światło.
Bullet, wait.
Tu jeszcze jakaś kartka jest. Oficer.
Another missing person?
Toda oraz... A, tartak w Black Hills. Skrzynka złej cewki, czujnik obrotu. Nadwoziem, prawe światło. dziesięć A. Światło przednie dwadzieścia A. dziesięć A i dwadzieścia A.
Oh, no battery. I should take a look under the hood.
Ja pierdolę. Jak na złość wszystko. Poszło.
Wait here, buddy.
Niepokoi mnie to trochę, ale cóż.
Blown fuses. That explains it.
Musi być tak, dziesięć i piętnaście, nie? Tam było. Nie. cztery i pięć musi być dziesięć A, dobra. Gdzie jest dziesięć A? Tu. Świat dwadzieścia A to będzie siedem. Yy. Dobra, wszystko chyba.
Greetings, my beloved listeners. I'm so glad you could join me on this very special night. Do you know what time it is? That's right. It's time for our annual Trivia Challenge. Today's question is...
Brawo.
Have you done, Alice?
Nie no, dobrze jest.
Oh, looks like we have a winner. It's someone who knows the answer all too well. Congratulations. Your prize is on its way. Good night.
Wiadomość przyszła. Kurwa, nie to. A nie ma sygnału, nie?
What the?
Nagroda, mamy kod do tego, dobra, idziemy tam. Gitara. Ale ryję banie.
Bullet, wait.
Jak zaczekaj, jak mamy kod. To będzie tak. Na koniec, na koniec, drugie, trzecie. Drugie. Na koniec, na koniec. Trzecie, dobra. Picobello. Co tu będzie ciekawego? Jakiś pokój kogoś. Stoją już tak długo, nie pamiętają, czym byli przedtem. Ledwo świadomi, ledwo żywi, nie zorientowali się, gdyby ktoś obcy nagle wszedł pomiędzy nich. Nic już nie słyszą i prawie nic nie widzą. Jeśli zanadto się zbliżysz, ruch może przyciągnąć ich uwagę. To tylko światło jest w stanie ich rozdrażnić. Światło zdaje im ból. Zostaw ich w spokoju, a nawet się z tobą nie idę. Nie zrań ich, ani spoczną, dopóki się nie dopadną. Mnie to nie przeszkadza, sprawiam, że dzielą moje cierpienie. Kto to jest? Ktoś tu mieszka chyba.
Missing nine-year-old Peter Shannon has been found alive after three days of search.
Po trzech dniach. Co?
Police report that the boy was found wandering alone near Black Rock Road.
Ale ja go szukam właśnie.
The boy is in a state of shock and was unable to answer any questions, Authorities stated a third party may have been involved in the disappearance.
Co jest, ej, no. Ryję banie. Bo my go szukamy. Nic już więcej tu nie mogę zrobić. To jest pojebana akcja totalnie. I co teraz? Ej. Bullet. Ja pójdę jeszcze raz zobaczyć, czy tam na pewno nic tu nie ma ciekawego.
Wait here, buddy.
Jeszcze? Nie ma. Bez sensu. Dobra. To pójdziemy jeszcze raz do tego auta. Może tam się coś jeszcze dowiemy. W sumie tych świateł nie włączyliśmy. Kurde, nie chciałem tego przycisku.
Stay here, boy.
Dobra, wyłącz to radio. Czujnik zapłonu. Moduł sterowania nadwoziem. Tu też mi jest niepotrzebne. Prawe światło postojowe. Lewe. cztery, pięć to powinno być dziesięć, a to jest. Zapalniczka to też nie potrzebuję. Światło przednie to jest siódemka. dwadzieścia, a jest. Światło piętnaście, osiem. Światło przednie to jest... Aha, to jest dziewięć. dziewięć i siedem musi mieć dwadzieścia.
That looks good.
Teraz pójdzie. Dobra, ale ze mnie down.
But how?
Ona się zżygała?
Oh.
Właśnie pies mi się zżygał.
Bullet, buddy. No. Come here, boy.
Dobra, szukaj.
Come on, look around, boy.
A może teraz jak pójdziemy do tego drzewa, to... A nie, tu nie ma już tego drzewa nawet w sumie. What the fuck? Ta gra jest pojebana. Wiadomość. Jezu, ile wiadomości. Jazz, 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 wszędzie jazz. Zadzwoń, gdy będziesz mógł. Dzwoniłem tylko po to, żeby właściwie to nie wiem, wziąłem, nie myślałem. A. Unikasz mnie, czy wciąż włączasz się po lesie? Hej, cię trafię na twoją pocztę głosową. A mogę do niej zadzwonić?
Jess, isn't it a bit early for you?
O, dobra, mogę.
Uh, no. Why would it be?
You don't want to talk?
No, no, no. It's, it's good to hear your voice. Listen, I'm sorry about before. Seems all I do is apologize, and then I say something stupid again.
Yeah, and I keep coming back for more. Guess I'm a glutton for punishment.
It's like we're trapped in a never-ending cycle of bullshit.
A perpetual bullshit machine.
Coś jak w tej grze.
They could hook us up with a grid, we could probably power up a small city.
Mamy to drzewo chyba.
Hey, as long as we're getting paid. We were good for a while, weren't we?
Yeah, I guess we were.
So, what happened?
Uh, I don't know, Ellis. Life.
I ładnie tu.
Life happened.
Yeah. Mine more than yours.
Hey, don't beat yourself up. You got a job to do, remember?
Yeah, yeah.
Tam koz mi w kuwecie robi.
I better get to it. Call you later, okay?
I'll hold you to it.
Gdzie on jest, ten pies?
Bullet, stay, stay, stay! <sighs> Oh, yeah, I just do that again.
<laughs> No chyba lubi wodę. Ty, no ale uspokój się.
God, it's freezing. This better be worth it.
Gdzie on jest?
Heel!
Chodź tu. W którą stronę pójdziemy? W tą. Mm, tu. Ale chodź, Bullet, chodź, ruszaj się.
Come here.
Nie ma czasu do stracenia. Ślady?
Two sets of footprints. Both heavy set, male. One's barefoot. Odd.
No, dziwne. A tu będą te potwory z Green Hell.
What is it, Bullet? What'd you find? All right, good boy, good boy. Now move aside.
O, krew.
Oh, shh, shh, shh. It's okay, buddy. I don't like it either. Just let me take a look and we'll be on. Jesus Christ! Fuck!
Co to jest?
No. No, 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 it can't, can't be it.
O kurwa.
Emmett! We were just... I, I don't understand. Emmett. Oh, God. Fuck.
Jakie jajca.
Lanning. Oh, God. You, oh, you know, you deserve better than this.
The killer... Oh, skinned his face. Clean cuts, probably post-mortem. Lanning's badge. Oh, no one deserved it more than him. Neck wound. Deep. And his head is... Oh God, it's barely hanging on.
No. A tu coś ma.
Lanning was tough. Experienced. He wouldn't let a killer surprise him.
Aneta.
Another one. Wonder who those people are.
Co masz? Kaseta. Zabójstwo przyjaciela. A może to my wszystko tak naprawdę robimy? Nie, to nie my. Chyba. No nieźle.
What were you doing here, Sheriff? This is no longer just a missing person case. Now, come on, Bullet. We gotta finish this. For Peter and for Lanning. Sheriff Emmett Lanning.
Gość, któremu zależało.
The guy who cared. About everything and everyone. Even me. We rarely saw eye to eye, but never gave up.
Dokładnie tak. No dobra, kończ już.
Yep, not even after I let him down.
No.
Rest easy, Emmett. I'll find him and I will
Nie wiem, ja mam wrażenie, że to my jesteśmy tym całym mordercą, ale ciul wie. To tyle na dziś. Na razie cześć i pa.